Polska mistrzem Europy! Czy państwo to widzą, co my? To jest niewiarygodne! To nie można uwierzyć, ale to jest faktem! Rozlało się tutaj biało-czerwone morze i cała Polska dzisiaj jest taka! To jest po prostu najpiękniejsza wiadomość, jaką mogliśmy dostać! Fantastyczne!
Błagam, błagam, Włodek, uszczypnij mnie, nie wierzę, nie wierzę w to, że jesteśmy mistrzami Europy. Chciałem w swojej karierze komentatorskiej komentować sukces biało-czerwonych. Udało się, udało się. Kocham tych chłopaków i kocham futbol, jego nieprzewidywalność. Biało-czerwoni mistrzami Europy, a pierwszego lipca powinien być świętem narodowym od tego roku.